Rozmowa z Ludwiczkiem i Jaszczurem to kolejna rysa na wizerunku kanału Zero. Spektakularna wtopa i to zaliczona tuż przed końcem roku. Kto mógł to przewidzieć? Wcześniejszą wtopą było to, że okazało się, że kanał Zero ma jakiegoś podejrzanego sponsora i tutaj oczywiście Stanowski mógł udać głupiego i powiedzieć, że nie wiedział i po prostu tak się zdarzyło. Tylko ciężko by to też było zrobić, dlatego że ten sponsor współpracował z nim, ten od VPN-a, od czasu klubu Weszło, a więc parę lat. I ciężko byłoby nie wiedzieć, czym ten facet się zajmuje. Po prostu współpracowali wcześniej. Wcześniej sponsorował kanał Weszło, czy tam klub Weszło, to teraz po prostu sponsorował kanał Zero i tyle. I tutaj nie ma większej dyskusji, bo to było wygodne. A że się sypło, no to się sypło. Ale to, że rozmowa z Ludwiczkiem i Jaszczurem wywoła kontrowersję i efekt odwrotny do zamierzonego, niezależnie od tego, jak oni by tego nie przedstawili, to już mogli doświadczeni redaktorzy, a szczególnie Stanowski i wszystko wiedzący Mazurek, przewidzieć. Nie przewidzieli tego i teraz jest wiele osób, które tak czy inaczej przyjdzie po Ludwiczku i Jaszczurze do kanału Zero, ale są też takie, które wcale nie muszą przychodzić do kanału Zero i nie będą mieć takiej ochoty i nigdy się nie pojawią, a są też takie osoby, które mają taką pozycję, że kanał Zero być może chciałby ich zaprosić, ale i tak tam już nie przyjdą, bo będą twierdzić, że po takich rozmówcach już im tam przychodzić nie wypada. Ale gdybyście panowie w kanale Zero jednak jeszcze chcieli zaprosić kogoś kontrowersyjnego, to wam podpowiadam, pozostał jeszcze po Palikocie, Jaszczurze i Ludwiczku Piotr Tymochowicz. I kiedy zaprosicie Piotra Tymochowicza, to ja proszę, żebyście mi dali znać, to będę na widowni i będę się z was głośno śmiał wtedy, jak go zaprosicie. Także dajcie znać w razie czego.